Politycznej. W czasie, gdy za naszą wschodnią granicą trwa wojna, zdecydował, że prezydent, zwierzchnik sił zbrojnych, ma być pozbawiony dostępu do najważniejszych informacji o bezpieczeństwie państwa.
Musimy współpracować z innymi krajami, panie prezydencie. Przepływ gotówki musi iść przez Polskę do Niemiec rurociąg z gazem i z ropą. Trochę węgla trzeba im sprzedać, ale nie za złotówkę, wziąć od nich dotacje, podpisać umowę z Chinami, z Cesarstwem Chińskim, z Imperium, się jakoś dogadać rosyjskim, wziąć jak za Gierka pożyczkę w dolarach od Amerykanów, długoterminowe umowy i wprowadzić pokój.
Odmówiono udzielenia istotnych informacji dotyczących bezpieczeństwa państwa przedstawicielowi prezydenta podczas posiedzenia Kolegium do Spraw Służb Specjalnych. Odwołano cztery moje spotkania z szefami służb specjalnych. To właśnie na nich miały zostać omówione kluczowe kwestie dla bezpieczeństwa Polski, miały też zapaść decyzje dotyczące nominacji oficerskich.
W ogóle dużo rzeczy trzeba zrobić na świecie, a nie zamykać się przed światem.
Tak się jednak nie stało, bo pomylono interes państwa z interesem partyjnym.
Wiem, że Polska może być samowystarczalna, ale jest, to tak nie może być.
Na to nie może być i nie będzie mojej zgody. Pan premier Tusk musi zrozumieć, że nie jest królem, ale szefem rządu.
Musi być inaczej.
A to oznacza obowiązek współpracy z prezydentem wybranym przez Polaków, zwłaszcza w kwestiach bezpieczeństwa państwa.
Głosowałem na pana dlatego, że nie wyprzedawać ziemi polskiej. To zgadzam się. I suwerenność całego świata walczę i o suwerenność Polski też nie zgadzam się, żeby oddawać, tak jak prezydent mówił.
Wykorzystywanie służb specjalnych dla chwilowej sławy w mediach społecznościowych jest skrajnie nieodpowiedzialne i nieakceptowalne.
I jeszcze inne rzeczy nieważne.
Żołnierze